Ten człowiek nie walczył. I ja mu to dwa razy powiedziałem, on jest wiotki, on idzie od razu na dno. To poczułem.
To co pan uważa, co tam się mogło wydarzyć na tej łodzi?
Ja miałem takie wrażenie,
Wciąż wiele pytań i niejasności jest w związku ze śmiercią producenta Piotra Woźniaka-Staraka. Wy pod moim poprzednim filmem, w którym go wspominam, pytaliście, dlaczego nic nie mówimy, nie piszemy o wizji Krzysztofa Jackowskiego. Ja pojechałam do Jasnowidza i postanowiłam zapytać go o to, jak doszło do tego, że miał tę wizję, jak jego zdaniem wyglądały ostatnie chwile życia Piotra Woźniaka-Staraka i co z jego duszą dzieje się teraz po śmierci. Panie Krzysztofie, Polska od wielu dni żyje najpierw sprawą zaginięcia Piotra Woźniaka-Staraka, potem sprawą poszukiwań, potem odnalezieniem zwłok, a ja chciałam powrócić do pańskiej wizji tego, co wydarzyło się tamtego wieczoru. Proszę powiedzieć, jakie rzeczy pomogły panu w tym, że zobaczył pan to, co się wtedy wydarzyło?
rzeczywiście 3 dni przed odnalezieniem zwłok zjawił się u mnie pan. On najpierw ktoś dzwonił, przedstawiciel rodziny dzwonił, znaczy pewna pani, która się podała za menadżera kogoś z rodziny, zadzwoniła i umówiła, powiedziała, że na drugi dzień przyjedzie człowiek do mnie z rzeczami i z fotografiami zaginionego i czy ja bym się podjął tej wizji. W efekcie ja się zgodziłem. Ta pani też powiedziała, że ten pan przyjdzie z pewną klauzulą poufności, którą powinien podpisać. Przyjechał na drugi dzień pan do mnie, mężczyzna w dość młodym wieku, i przywiózł rzeczy. Te rzeczy to były spodnie, to była jakaś bluza, to była jakaś koszula. Pamiętam, były dwie pary butów w tej torbie. Te rzeczy były nieprane, żeby zapach był człowieka. A też 3 fotografie w ramkach otrzymałem, w których ten pan widniał w towarzystwie swojej żony. Kiedy ta torba stała tu przy stole przy mnie, pan siedział na jednym krześle, ja na drugim. Siedziała też przy stole moja żona. Kiedy on powiedział, że jest zgoda, że mogę bez tej klauzuli zrobić, ja tak odruchowo wziąłem w tą torbę rękę i wyciągnąłem bluzę jakąś. Czy to koszula, czy bluza. Zacząłem ją wąchać. Pierwsze wrażenia, dwukrotnie temu panu to powtarzałem. Ja mówię, proszę pana, on jest wiotki. On się nie ratował. On, tak mi się ręce. Ja mówię, one są wiotkie.
On wpadł do wody, on się nie ratował.
Czy pan już miał wtedy przekonanie, że to są zwłoki, że jest nieżywy?
Tak, wiotkość. Człowiek jak się topi, ja nieraz znalazłem topielca, to poczucie tego topienia jest jednak pewną walką ciała ludzkiego, człowieka. Zanim umrze, to on walczy z żywiołem. To jest walka raczej w jedną stronę tylko, do przegranej, ale się walczy. Ten człowiek nie walczył. I ja mu to dwa razy powiedziałem, on jest wiotki, on idzie od razu na dno. To poczułem.
To co pan uważa, co tam się mogło wydarzyć na tej łodzi?
Ja miałem takie wrażenie, że ta łódź zrobiła łuk i kobieta wypada w jedną stronę, mężczyzna wypada w drugą stronę. A łódź robiła tak jakby w pewnym sensie korkociąg. I na nieszczęście uważam, że właśnie robiła w tym kierunku, w którym wypadł, czyli z tego boku i na ten bok ta łódź balansowała, na który wypadł ten mężczyzna. I to się musiało stać w trakcie spadania z tej albo zaraz po. On jest wiotki, on się nie ratuje.
Czyli o coś się uderzył?
Albo łódź go staranowała, z dwóch jedno. Mam swój sposób, jak robię tę wizję, w sensie takim, że to, co czuję, jeżeli chodzi o teren, przekładam potem na mapę i staram się na mapie określać miejsca związane z tymi moimi przeczuciami. Wskazałem jedno miejsce, zaznaczam, nie wiedziałem, gdzie to się stało. Nie posiadałem takiej informacji i chyba raczej w internecie nie było takich informacji, gdzie to wypadnięcie z motorówki mogło nastąpić. Jezioro to jest duże, połączone z dwoma innymi jeziorami, no ale mówimy tylko o tym akwenie wodnym. Ja nie znałem punktu. Proszę sobie wyobrazić, że to nie jest proste, bo no przecież w każdym miejscu to się mogło wydarzyć. A określiłem konkretne miejsce i co ciekawe, jak ten pan po 2 godzinach przyszedł po tą mapę, bo on już nie wchodził do mieszkania, tylko wszystko się działo w przedpokoju, tu w tym mieszkaniu, to on spojrzał na tą mapę i mówił, że to miejsce, które ja określiłem, to było na wodzie, nie było przy brzegu. To mówi, wie pan co, tyle mogę panu powiedzieć, że tu rzeczywiście jest posiadłość tych państwa niedaleko. Kiedy się wykonuje wizję, to się czuje tą duszę. Ja powiem tak, uwaga, myślę, że ten pan, dusza tego pana, ta wiotkość jego, która mi się skojarzyła, to tu z tych rzeczy to był impuls, ten pierwszy. To był kontakt z tą duszą, poczucie jej mentalne. Ja mam bardzo często takie, jak znajduję zwłoki, to takie coś, że jakby na chwilę ktoś w jakiś sposób musiał skorzystać Z mojego ciała, z mojego ego. Może właśnie w taki sposób jest możliwe poczucie, co się stało.
W internecie dużo internauci piszą swoich komentarzy, niektórzy mają wątpliwości, czy to na pewno był wypadek, no bo w zasadzie świadków nie było. No jedna osoba jest świadkiem, kobieta, która była. Jak pan w swojej wizji to widzi? Czy to był wypadek?
To był wypadek. Ten człowiek, bo wie pani, jak się poczuje człowieka, to jak się podchodzi do wizji, to się czuje od razu osobowość. Ja mam wrażenie, że ten człowiek był człowiekiem wewnętrznie szlachetnym, dobrym, innym. Ja odniosłem wrażenie, robiąc o nim wizję, że on był inny od większości, którzy byli przy nim. To był człowiek, dla którego wartości pewne były inne jak dla nas większości. Miał jakąś charyzmę w sobie i nie boję się użyć słowa, że ten człowiek czasami wewnętrznie mógł tego nie pokazywać, nie mówić, ale mógł się czuć źle wśród znajomych, których być może miał wielu. On miał taki swój wyalienowany świat, taki łagodny. Ja odniosłem wrażenie, że to dobry człowiek. I mimo tego tragizmu ja odczułem spokój jego śmierci, czyli taki, ta wiotkość, ale taki spokój, taki... No właśnie, ogólnie powiem pani, że ci zmarli, których znalazłem, a znalazłem ich mnóstwo przez te 30 lat. Właśnie ludzie, jak słyszą o tragedii, o czymś strasznym, o tutaj właśnie pan, że wypadł z tej motorówki, że nie żyje, to się wydaje taka szamotanina, tak ohydnie to, że ktoś ginie i beznadziejnie. A mi ci wszyscy zmarli się kojarzą z wyzwoleniem. Nastrój śmierci jest czymś... Ja się boję śmierci. Ale w wizjach śmierć mi się kojarzy z czymś uwolnieniem, z takim czymś pozytywnym. Ja rzadko o tym mówię, bo dla samego mnie to jest niezrozumiałe. Ale ja nie pamiętam wizji śmierci kogoś, żeby to było coś bardzo przygnębiającego, strasznego.
Wiele osób też zastanawiało się, ile kosztuje pańska wizja. Wiem, że rodzina pana Piotra, czy też osoby związane z nią, które się do pana zwróciły, zapłaciły panu za tą wizję.
Zapłaciły dlatego, że płacę ZUS, płacę podatki, muszę mieć nawet kasę fiskalną, to jest naturalne. Z tego też żyję. 200 zł mi zapłacili. Zapłacili stawkę ci państwo taką, jak rzeczywiście płaci mi każdy. Mniejsze rzecz w życiu bardziej cieszą.
Jeżeli sobie bym, tak już mówię to przykładowo, kupił do tego mieszkania jeden dywan, gdzie ciężko na niego zapracowałem, to ten dywan będę cenił, będę go czyścił. Ale co z tego, jakby mnie było stać na 100 tysięcy dywanów? No mam go gdzieś, nawet kolor mi się nie spodoba, to wezmę z innym kolorem. To polega na tym, jak byłem kiedyś w Japonii, to Japończycy mają ciasne mieszkania, ale oni mówią, po co nam większe? My potrzebujemy tyle, ile używamy. Podobnie żyć trzeba tak, żeby człowiek nie musiał się lękać biedy, ale trzeba po prostu żyć, cieszyć się tym, co jest i że jeszcze jeden następny dzień Bóg dał mi pożyć.